W tym roku przypada czterdziesta piąta rocznica Dożynek Centralnych w Koszalinie. Stało się tradycją, że organizacja centralnych dożynek powierza się województwu, które osiąga bardzo dobre wyniki w produkcji rolnej. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty miał przełomowe znaczenie dla Koszalina ze względu na centralne dożynki, czyli właśnie święto plonów. Decyzja o wyborze Koszalina została podjęta przez centralne władze P Z P R, e, w listopadzie już roku poprzedniego.
Teraz chcielibyśmy Wam pokazać kilka przedmiotów związanych z historią dożynek. Między innymi były to pudełka zapałek, a właściwie etykietki na pudełkach nawiązujące do dożynek w Koszalinie. Zapałki leżały czterdzieści pięć lat. Zobaczymy, czy jeszcze działają.
Nie! A teraz, drodzy telewidzowie, przegląd prasy. Poniedziałek, ósmego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty rok. Wczoraj na centralnych dożynkach w Koszalinie przy dźwiękach starej pieśni Plon niesiemy plon spotkali się ludzie żniwnego trudu ze wszystkich stron Polski. Przyjechali na święto plonów w poczuciu dobrze spełnionego obowiązku wobec ludowej ojczyzny, aby tradycyjnym zwyczajem wręczyć gospodarzowi bochen chleba, symbol zespolonej pracy wszystkich Polaków i wszystkich dziedzin szybko rozwijającej się gospodarki. A teraz pokażę Wam plakat związany z dożynkami centralnymi w Koszalinie. To mój plakat! Przepraszam. To był właśnie ten plakat. I wygląda właśnie tak. I kolejny ciekawy element związany z dożynkami to jest chusta. Chusta okazjonalna, właśnie przygotowana na dożynki w Koszalinie. Co my tu mamy? Przede wszystkim żółte kłosy zboża, czyli element, e, rolniczy. Oraz, e, tutaj w centralnej części prezentują się właśnie kogucie głowy.
Pomijając nasze żarty, w czytelni regionalnej mamy naprawdę ciekawą dokumentację dożynek centralnych. Mamy ciekawe wydawnictwa, również artefakty z tego okresu. Także serdecznie zapraszamy osoby zainteresowane historią naszego miasta i regionu.